Siemanko, siemaczki, witajcie na moim kanale Between Challenge. Ja będę nagrywał z moim ziomeczkiem na kanale, na YouTubie. Oto mój ziomeczek.
Siemaneczko, siemaneczko mordeczki, może mnie kojarzycie z kanału Oskarpetarda. Ja też nagrywałem swoje takie filmiki z BMX-a, jak jeździłem na takich różnych płodach. I ja będę właśnie, pokaż mi kamerę, ja będę właśnie nagrywał oto z moim koleżką. Będziemy nagrywali Between Challenge i to nie do końca będzie takie, jak wy myślicie, bo będziemy jeździli oto na takim Betweenku, co tu stoi.
Nie tylko.
I nie tylko, bo ja mam właśnie Betweena i właśnie oto ten kolega zamówiłeś, co zamówiłeś?
Dirta.
Dirta zamówił. No i będziemy sobie śmigali, będziemy raz na Betweenie, raz na BMX-ie, raz na Dirtu. I właśnie jak nagrywaliśmy wcześniej, jesteśmy na takim, no takim terenie i tam dalej są rampy.
Tu tam są przed nami.
I co ja więcej mogę wam mówić?
Cześć, zrób.
Zapraszamy do... No i jak mówiłem przed chwilą, bo musiałem zrobić cięcie, ponieważ no jeszcze się wstydzimy nagrywać, taka przed chwilą tam ludzie szli. No i właśnie jak mówiłem, że zapraszam was do subskrybowania naszego kanału. Oto ten guzik tu na dole, proszę, żeby był szary z dzwoneczkiem zaznaczony. Wtedy będziecie mieli powiadomienia cały czas, jak nagramy jakiś film. O, właśnie chciałem wam powiedzieć, że być może będą jakieś live na naszym kanale, ale to jeszcze nie jest, znaczy to jeszcze nie jest takie potwierdzone info. Będziemy wam dawali info natomiast naszego właśnie kanału, którego będziemy, czy będziemy robili live'a, czy go nie będziemy robili. Wiecie, ja jestem nowy na jego kanale. Oczywiście zapraszam was do mojego kanału Oskarpetarda, wbijajcie, zostawcie subika, żebym wiedział, że wbijacie. No i polajkujcie oczywiście moje wszystkie filmiki. Ja wam też coś zostawię za swoje. Możecie w komentarzach pisać, jeżeli ktoś ogląda, który ma właśnie swój kanał na YouTubie, to proszę, aby zostawił komentarz ze swoją nazwą na YouTubie na dole. I ja może wbiję do niego, zostawię mu subika. No tak więc właśnie my teraz sobie nagrywamy i tak zrobiliśmy, pomyśleliśmy sobie, że może byśmy wrócili do takich projekt testów, że będziemy nagrywali na dwóch kanałach, będziemy nagrywali na jego, znaczy na naszym i będziemy nagrywali jeszcze na moim kanale. Ale to jeszcze, no tak jak mówiłem właśnie z tymi live'ami, że to jeszcze nie jest potwierdzone info. Damy wam oczywiście znać, zrobimy, dobra, to już potwierdzone info może, że zrobimy takiego live'a, co nie?
No.
Że będziemy im mówili, odpowiada na to na Instagramie, w opisie macie nasze Instagramy, wam podamy i na Instagramach będziecie nam wysyłali pytania. I my zrobimy właśnie albo live, albo normalny filmik z tych pytań, co nam właśnie napiszecie. I my będziemy po prostu te wszystkie Jak to pytania, będziemy na nie odpowiadali z serca. I możecie też jakieś challenge pisać na rowerze. Ja was nie zmuszam, ale jak chcecie, możecie. Dla nas by było miło, co nie?
No.
No, tak więc nie. Ja wam mogę kawałkiem pokazać, gdzie my jesteśmy, bo za dużo nie chcę pokazywać. Właśnie tu jesteśmy na... No to są, no nie można powiedzieć, że to są jakieś rampy takie szczególne. Bo za bardzo one nie są szczególne. Tu mamy, nie wiem, natomiast tutaj mamy taką rampę. Taką o.
Przesuń kamerę na drugą stronę.
Tu o, taką rampę mamy.
O, tu zrobimy jeszcze jedną rampę.
O!
Właśnie tutaj zrobimy wjazdzik.
Tutaj zrobimy wjaździk.
Tu będzie...
Tam spróbujemy jakoś to, nie wiem, coś z tym zrobić. I żeby tu był wjaździk, tu jedziemy, tu wyskakujemy i tam wlatujemy sobie właśnie na jakiś makra czy coś.
Albo żebyśmy zrobili... Albo że podbijamy tutaj bunny hop, do tyłu zjeżdżamy. Albo takie inne, no.
No, ale to wiecie.
Zobaczycie jeszcze.
Zobaczycie, bo właśnie my dzisiaj nagrywamy tego właśnie.
O, sarny, pokaż sarny.
O, sarny właśnie dwie uciekają. <laughs> Ganiają się razem. Właśnie no.
O, patrz, pokaż im jeszcze, tam stoją, pokaż, tam stoją.
Ja wam mówię, jest godzina 17:06, o tej tego nagrywamy.
Tutaj przełącz i pokaż sarny.
Jakoś to będzie...
O, uciekają. No.
Jakoś to będzie właśnie... No, nagramy to, skończymy, wrzucimy wam filmik i natomiast jeszcze dzisiaj wpadnie na kanał filmik, jak skakaliśmy sobie właśnie tam dalej na rampach, o, tam na rampach skakaliśmy, tam daleko. Ale natomiast mogę się tam przejechać z wami i wam to pokazać. Ten Bitcoin, poczekasz tu chwilę, dobra?
Dobra.
Dobra, no to widzimy się, jak ja już wsiądę sobie na rower.
Ja chcę powiedzieć.
A, dobra, sorry.
Sorry. Jak zobaczycie na naszym kanale dym, to nie wnikajcie, bo to może być z ogniska, albo... No wiecie, jak to jest.
No dobrze powiedział, dobra, widzimy się, jak ja już sobie wsiądę na rower. No tak, więc ja już siedzę sobie na rowerku. Jadę, pokażę wam właśnie te wszystkie rampy, bo to w miarę nie są takie...
Nie robię miejsce na ognicho.
No, w miarę one, o kurde, w miarę one nie są takie za fajne, ale wiecie, na początku, jak dla Aleksa, bo on właśnie nie jeździł na niczym. Ja właśnie sobie jadę i on nie jeździł na takich rzeczach właśnie. Ja jeździłem i to... No, bez oszukaństwa może z 1,5 roku do 2. I właśnie sobie jeździłem. Już się zbliżamy. Za dużo nie będę pokazywał, bo jeszcze nas odnajdziecie. Niektórzy. A nagrywamy sobie właśnie w Legionowie różne filmiki. No. I dalej wam nie będę nic zdradzał. Dobry? No. Już jestem przy tej rampie, przed chwilą minąłem właśnie takich panów właśnie, bo Aleks się wstydzi nagrywać, a ja właśnie już się nie wstydzę nagrywać. Boże, świnka. I Właśnie tutaj przed chwilą nagrywaliśmy filmik na takiej rampie. Chodźcie ze mną. Tu wyskakiwaliśmy. Jechaliśmy sobie tu i tam tutaj wyskakiwaliśmy dalej. No. Jak wam zdradzić, bardzo ładne podsumowanie tej kamerki. Bardzo mi się podoba. Oczywiście nagrywamy telefonem. I bo na razie kamerki nie zakupywaliśmy, bo nie wiedzieliśmy, ile będziemy nagrywali, ile to, ale proszę się nie przejmować. Zawsze będziemy mieli kamerkę czy coś. Może nie wiem, jakoś postawię ten telefon tu i wam nagram, jak ja sobie zeskoczę, ale wątpię, że to się uda. Może tu jakoś, albo tu? Nie, bo nic nie będziecie widzieli. Czekaj. Tu widzicie, jak ja wyskakuję. Dobra, to ja sobie jadę na chwilkę. Pokażę wam tylko, jak się z tej rampy wyskakuje, bo wiecie, ten filmik dopiero wpadnie za niedługo. Dobra, ja was zabieram i lecimy dalej. Bez dłuższego... bez dłuższego przedtem. I włączamy sobie 3-0, 3-1. O. No, czekajcie chwilę, bo mi telefon za chwilę wypadnie drugi. O, właśnie. Jest godzina, już wam mówię, bo zapomniałem, znaczy mówię, jest właśnie godzina 17:10. Nie wiem, czy zobaczycie, bo ja mam czarny motyw na telefonie. Mam 0%. No, nie wiem, czy zobaczycie, ale jest naprawdę 14, 17:10. Sorki, pomyliłem się już. Jeszcze tam coś jeszcze prowadzi. Wezmę Aleksa i mu to pokażę. I bez większego ujawniania lecimy sobie do Aleksa. Włączamy sobie. O! 2, 1. O! I śmigamy do niego. O, też się za bardzo nie chcę rozpędzać. Mam w prawej telefon, a w lewej jest przedni, tak więc wiecie. Nie będę za daleko ujawniał. W ogóle wiesz co, Alex? Muszę ci coś powiedzieć, bo tak sobie jechałem, gadałem z nimi i spojrzałem na prawą stronę, a tam jeszcze okazało się, że jest jeszcze jedna wyskocznia.
Tam.
Nagrywasz mnie?
No.
Popatrz, jak ognisko będziemy robić. Tu sobie zrobimy ognisko i polecimy na następne rampy.
No tak jak wam pokazywałem przed chwilą, postawiłem sobie telefonik i wam pokazałem właśnie, jak się skacze. Czekajcie. Ja wam tu naświetlę może trochę. No i wam pokazałem, jak się skacze na rampach. Znaczy to był taki szybki myk. Ja wam właśnie wrzucałem, ja z wami kończę już odcineczek. Tak więc pożegnaj się z widzami. A, pożegnaj się z widzami.
Na razie.
No tak więc siemaneczko.
Do następnego filmu.
Elo.